No generalnie powiedzieli, że zadzwonią, ale czy mają numer, to jest dobre pytanie.
Ja nie mam pieniędzy.
Jeszcze kurwa nie widzą mnie.
Mirek, słuchajcie, bardzo dobry, szczególnie po Sylwestrze. No i co, no jedziemy, szukamy nowych gwiazd fejmu.
Pochodzę dokładnie z tego samego miejsca, gdzie Fame MMA, czyli ze Swarzędza, więc przyszedłem tutaj tak naprawdę pokazać, gdzie królowie mieszkają i skąd królowie pochodzą. Do zobaczenia.
Co mnie wyróżnia, że przy wszystkim wpierdolić, to jest najważniejsze. Nigdy się nie poddaję, nie miałem łatwo w życiu, ale trzeba r***ać tutaj, pokazać, kto jest kim, bo w końcu nazwa sportowy team niezniszczalny nigdy się nie poddaje i tak to ma wyglądać. Ludzie chcą mnie zobaczyć, bo ludzie powiedzieli, jak nie spróbujesz, nie zobaczysz, nie będziesz wiedział, oni mnie tam widzą, a jak mnie dopuszczą, to pokażę im, co to jest Showtimes.
Kurwa, dawajcie jeszcze raz to. Już? My name is King, Szczuro King, ostatni wojownik i zwycięzca turnieju Fame Buster. Pojawiłem się tutaj, kurwa, i od nowa, bo miałem wtedy dobre ten. Ludzie zrzucili mnie do kanałów, abym mógł stać się ich królem, wyjść na powierzchnię i udowodnić całemu światu, że to ja jestem kurwa najlepszy!
Siemaneczko, nazywam się Piotr Sadowski, pseudonim Sadzio. Od pół roku nagrywam na TikToku pewne różne filmiki, takie trochę śmieszne, może trochę głupie. Lubię się wygłupiać całe życie w sumie od małego, dlatego może tutaj też tu jestem. Przyjechałem tutaj dać dużo wam humoru, dużo śmiechu i poza tym może też jakąś fajną walkę. A jak przegram czy coś, to też będzie śmiesznie. Nagrałem sobie filmik, wrzuciłem na TikToka, co nie? I w weekend dzwoni do mnie kobitka, mówi: ty, dostaję się do Fejma, przyjeżdżaj na casting. Mówię, ale gdzie? No do Warszawy. Mówię, ja pierniczę, do stolicy?
Wszystko mogę powiedzieć. Sracie w gacie? Od kurza w pierdol macie. Z tej strony kurzu, każdy mówi, że chudy szczur nie da rady, no ja wam pokażę, że jednak chyba da radę, nie?
Na co dzień tyrałem w tartaku, teraz zmieniam swój fach i mam nadzieję, że wszystko się ułoży, jakbym chciał.
Przyjechałem tutaj chłopaków nauczyć amerykańskiego luzu, bo trochę napinka, przy niektórych widać, czuć presję.
Przyjechałem pokazać, że każdy może wszystko. Sporty walki są w moim życiu od piątego roku życia. 14 lat w tym siedzę i pokażę, że chcę to robić, że mogę to robić, że mogę połączyć sporty walki z dobrą zabawą, z humorem. Siemanko, do zobaczenia.
Młodzi, perspektywiczni zawodnicy pokażą charakter i serce do walki.
ambitni, pracowici, Ja jestem młody Lazlo i o rywalach nie sądzę nic, bo jeszcze żadnego nie widziałem.
Na kilku castingach co najmniej byłem, występy sceniczne mam również za sobą. Make-up mi nie straszny.
Jeden jest duży, wydziarany i straszny, drugi był mały. Szanse są wyrównane według mnie.
Kurwa, jestem jebanym królem szczurów! Może być? <laughs> Ja dole. Ale jestem zjebany, co?
Najwyższa pora pokazać młodym, jak to kiedyś było.
Prowadzę vlogi na Instagramie, mam dużą popularność w Holandii, wśród Polaków. Również prowadzę treningi z zakresu kickboxingu, crossfitu dla dzieci, kobiet i mężczyzn i sprawiam sportowo. Moje całe życie to jeden wielki sport i jestem zaangażowany w to, co robię.
Siemanko, jestem Gajor, przyjechałem z Krakowa. Kminiłem nad szansą, ale myślę, że to jest niemożliwe, jednak wydaje się, że jest możliwe, także mam nadzieję, że widzimy się później.
Przyszedłem tu, żeby ich wszystkich rozwalić i dostać się do turnieju, wygrać sztabkę złota.
Byłem, walczyłem w Fejmie, kiedy jeszcze freak fighty miały tą dzikość w sobie i przyjechałem tutaj, żeby ponownie wrócić do starych dobrych czasów.
Hejka, jestem Marta Linkiewicz, przyjechałam na casting do Fame, bo chcę być gwiazdą. <laughs> Yeah.
Czas pokaże. Siemano, jestem Kubano04, możecie mnie kojarzyć z programu Twoje 5 minut 3, jeżeli ktoś oglądał. No i co, i przyjechałem tutaj pokazać swój charakter, rozjebać kogoś w walce, finalnie na fejmie. W tym programie Frizak byłem Twoje 5 minut, właśnie tam miałem taką luźniejszą pogawędkę z jurorami. Nie było to wstawione, ale właśnie tam mi wujek Łuki mówił, że no jest to środowisko, do którego bym pasował i tu bym się dużo prędzej odnalazł jak tam, nie? Bo tam cukierkowy świat, a tutaj świat bardziej stworzony dla mnie, więc oczywiście, że tak, no. Wiesz, jest to moje marzenie i trzeba zrobić wszystko, żeby je spełnić.
Hej, jestem Marta Linkiewicz i wcale nie chcę być gwiazdą, bo już jestem gwiazdą. Dzisiaj zasiadam w jury.
Nie, mi się nie chce gadać, kurwa.
Na co dzień wykańczam ludzi, zaliczyłem w życiu dwa nokauty i to ja złapałem dechy. No ale kurwa, próbuję trzeci raz, nie? Co zrobiłem? Nagrałem filmik, zainwestowałem swoje ostatnie pieniądze, kurwa, w dupę od kamer. Zrobiła mi świetną rolkę, no jestem, nie?
Widzicie widzowie, jak wiecie sami, to jestem w turnieju, wygrywam turniej i Tazi. Idę po ciebie, idę. Patrzcie widzowie, jest niewyjaśniony konflikt z Tazim, ale to chyba cała Polska wie. W czerwcu doszło do naszego spięcia dwa razy. Teraz tutaj zadzwonili, wygrywa ten turniej, Tazy, już mi nie uciekniesz.
Gdzie walki, kurwa? Mogę wam dać, kurwa, autograf, nie? Król szczurów!
Spodziewam się jakichś dziwnych konkurencji i myślę, że pewnie będziemy jakieś bitki robić. Ale zobaczymy, co wyjdzie.
Wiesz, czego się najbardziej martwię? Martwię się tego, że jak ja im coś powiem, to potem trzeba będzie przez długi czas im to tłumaczyć, kurwa. Powiem jedno trudne słowo i żeby je wytłumaczyć, potrzebne będą trzy inne trudne słowa.
Na co dzień staram się ogólnie wspierać ludzi i zachęcać ludzi do aktywnego życia ogólnie, do uprawiania sportu, jakiegokolwiek ogólnie. Najważniejsze, żeby była jakakolwiek aktywność fizyczna w życiu. Sport to jest zdrowie i to może uratować wielu ludzi.
Jesteśmy na planie Fame Booster. No, wygląda to całkiem ciekawie, nie będę ukrywał. Poznałem już pierwszych uczestników, bo wchodziłem. <laughs> Fajnie, fajnie. Od niektórych już bije taka spoko aura, stary, nie?
Zobacz, kurwa, jak ty wyglądasz. Jak ty wyglądasz po tych świętach, kurwa, byś się wziął za siebie.
Będzie fajnie, będzie śmiesznie. Tutaj widzę dużo potencjalnych zadymiarzy, także na pewno będzie ciekawe. <laughs>
No, postawili mnie tutaj. Stoję sama jak palec. Mam nadzieję, że spotkam dzisiaj tutaj męża. <laughs> Męża szukam.
Widzowie, zaczynamy. Prawie 50 osób przyjechało dzisiaj do nas do studia. No i czekamy, zobaczymy, co zaprezentują. Dzisiaj widziałem kilka takich ciekawych osobistości, ciekawych twarzy. Zobaczymy.
Słuchaj, nowy rok, nowy format, nowe czasy. Jedziemy z tym 2026, kurwa, nie?
No właśnie, jak wrażenia, no byłem pierwszy, wrzucili mi od razu głęboką wodę, nie wiedziałem, że będzie Marta Linkiewicz i że trzeba będzie ją poderwać, a przysięgam, nie miałem na to kompletnie pomysłu, no spójrz na nią, kurwa. <laughs> Sorry.
Ja nie jestem pomidorowa, żeby musieć się wszystkim podobać, żeby wszyscy mnie lubili.
Widziałeś to, Tazi? Na pewno będziesz oglądał, bo ty lubisz mnie oglądać i o mnie mówić. Idę po ciebie, idę, idę.
Słuchajcie, plan był inny na performance mówiony, ale troszkę stresik zjadł. Bardziej ekscytacja jest stresik.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty krzywy. Wiadomo, jak tu będziesz chciał jeszcze grać.
Wypierdalaj, nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
No spierdoliny się zdarzają, no co tu dużo gadać, natomiast jest też parę kotów, no. Także tak jak miało chyba być, no wiesz, no cały przekrój społeczny. Od spierdolin do porządnych, fajnych, wiesz, kocurów.
Słuchaj, no na razie jest co, Marcin, tak kurwa, jest ciekawie, jest.
Nie, no powiedziałem od spierdolin do kocurów, no powiedziałem, no bo spierdolina też się trafiła, no.
Tak, jest ciekawie, ten wykałaczka nie wchodzi, on się nie nadaje, kurwa, no jak może przychodzić i jak może przychodzić i cisnąć, znaczy cisnąć, w ogóle próbować cisnąć
Nie, to już nie nadaje się. On się w ogóle do ludzi, kurwa, nie nadaje. Nie, no w ogóle daj spokój, to w ogóle, ale on taki sam chujowy numer zrobił jak wtedy z tą dupą, kurwa, no.
Jury. No tak, no gdzie, no to.
Gdzie do ludzi?
Słabo, bardzo słabo. Raz dostał, się nie nauczył, drugi raz.
Ale nie, przyszedł do poważnych ludzi, kurwa, no i zachowuje się jak bydło, kurwa, no to przecież to bydło to się w chlewie trzyma, kurwa, nie, a nie w stream online.
Ale tak.
Ja mam powiedzieć jak wrażenia? Panowie i panie, czuję się jak ryba w wodzie. Myślę, że to właśnie zostało mi pisane gdzieś tam z góry, później do kanałów zeszło i przeistoczyło się w osobę króla szczurów. Jestem tu, żeby wygrać wszystko, żeby udowodnić całemu światu, że szczury też kurwa mogą.
Wrażenia zajebiste. Kurwa, nie ma lipy, stary. Niezniszczalni górą. Teraz ja im wszystkim pokażę, jak kurdupel, pędzel, tak jak wyzywali mnie na TikTokach i wszędzie, co to jest prawdziwa walka. Jeżeli dostanę, ja będę taki jak Najman.
Witam, instruktor Kung Fu. To mówi samo za siebie. Jestem bardzo zadowolony, że jest okazja spotkać się tutaj. Mam nadzieję, że uda mi się zakwalifikować do turnieju i pokazać, czym jest prawdziwe kung fu.
No generalnie powiedzieli, że zadzwonią, ale czy mają numer, to jest dobre pytanie.
Słuchajcie, no już paru zawodników mieliśmy. Na pewno jest parę takich diamentów do oszlifowania. Podobał mi się mini owca, mimo że był najmniejszy, to jednak miał największe serce i ewidentnie było go widać już na pierwszym planie, jak wszyscy weszli tutaj, żeby się przywitać. Tak więc piękna sprawa, dużo fajnych talentów. Mamy kuźnię, z której teraz możemy po prostu rzeźbić. Tak więc Booster, fajna inicjatywa. No, chłopaki mogą sobie też zarobić, no bo 25 tysięcy w złocie, kontrakt w Fejmie, nic, tylko przychodzić. I czekam już na drugą edycję, mimo że jeszcze wszystkich uczestników nie widziałem.
Oni jeszcze kurwa nie wiedzą, nie? Oni jeszcze nie wiedzą, ale się dowiedzą tutaj od Boxdela za niedługo, kto tu kurwa będzie walczył, nie? Kto tu będzie kurwa walczył? Się będzie tu ciulał, nie?
Bo jestem górol, bo jestem górol, kurwa jestem górol, wódkę z kranu leje się, bo jestem górol.
No słuchajcie, jestem zadowolony. Zawsze jakaś przygoda. Uważam, że fajnie było. Lekki stresik. Z problem mnie tak zmęczył, że dajcie spokój. Ale fajnie było. Uważam, że ładny chłopak jestem, nie? No.
Ja byłem przekonany, że to będą poddymianie cały czas, będą freak fighty, a to się czuję, jakbym na jakimś talent show. No każdy z osób, które tutaj występują, ma jakiś swój ukryty talent. Wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Widać, że to są osoby charyzmatyczne, młode, którym się chce, które dzięki Fame MMA będą chciały zmieniać swoje życie i ja ogólnie tak naprawdę mogę powiedzieć, że ja wszystkich uczestników trzymam kciuki, bo widać, że to osoby z pomysłem na siebie i takie osoby powinny być promowane również w Fame MMA.
Nie no, porównując to z polityką, to tak jak tutaj Przemek powiedział, tutaj trzymamy naprawdę wysoki poziom. No. Nie ma tego całego bagna, które tam się wielokrotnie wylewa. No tutaj jest naprawdę poziom prima sort.
Rozumiem, powinien coś wziąć w obronę moich kolegów ze świata polityki. <laughs> Wydaje mi się, że jakby tak wyglądały castingi do Sejmu, to na pewno może nie byłoby lepiej, ale na pewno byłoby śmieszniej i ciekawiej.
Każdy gość, który zostawia dla mnie prezent, już mi się podoba, no. Tak. Jestem przekupna.
Ja ci załatwię ten prezent, Marta.
Można mnie przekupić złotem na przykład i komplementami.
No ci powiem szczerze, że bardzo ciężko jest zrobić taką pompkę, że klaśniesz z tyłu pleców i jeszcze za głowę, nie?
To kurwa kardio.
Mi się wydaje, że dlatego on to robi, bo jest niski i mu łatwiej. Ma krótsze rączki ma i sobie tam może pomachać nimi. Tak mi się wydaje, ale no jest to, nie było to łatwe, nie?
To będą najmocniejsze nogi Fame i zmiażdży każdego tymi nogami, a jeśli ktoś się nawinie, jeśli chodzi o high kicka, knockout gwarantowany.
To się no zrobiłem tak, ale nie miałem zamiaru, mówię, jakby no nie znam Czarneckiego, dlatego mu nie podałem ręki, bo go nie znam, po prostu nie wiem, jakie on ma poglądy, dlatego nawet nie interesuję się tym. Dlatego, to wszystko dlatego.
Może nie na tyle, co się stresowałem, tylko sam byłem zawiedziony, bo zapłaciłem za ten strój 120 zł, a nie wytrzymał presji 5-minutowej, także nie wiem, co się stało, ale mam nadzieję, że się chociaż chwilę podobało, nie?
Wydaje mi się, że jest mało tutaj zapaśników i parterowców. To na pewno pokazałbym dobry parter, dobre skończenia, rzuty zapaśnicze, gra pod siatką, także wydaje mi się, że mało kto tutaj ma takie umiejętności.
Wiem, że długo czekaliście na to face to face, więc zaczynamy. Cię kurwa za gardło go! I po młocie!
Słuchaj, jako jury powinienem coś wiedzieć, więcej niż mniej, a na chwilę obecną nie wiem, dlaczego tutaj się znalazłem, nie wiem, w jakim celu dokładnie, ale jestem po lepszej stronie, jestem po tej stronie, gdzie mogą ci mówić do ucha cały czas, a ty udajesz, że wszystko wiesz i wyglądasz, jakbyś wszystko wiedział. No, tak więc niech inni się martwią.
Cenkę tu miałem, że miałem wejść do klubu, no. Trochę się zestresowałem, ale jakoś poradziłem sobie pokonać Wielkiego Barona, żeby wejść do tego klubu, ponieważ znałem prezesa.
Wyróżniam się tutaj swoją agresją. Nie jest ona udawana, to po prostu jest we mnie.
Czy zaimponowałem, tego nie wiem, mam nadzieję, że tak. Okaże się to oczywiście po decyzjach, które zaraz zobaczycie w materiale. W międzyczasie zostawcie jakiegoś lajkacza tutaj. Tak poza tym, no jestem zadowolony w miarę, poza tym, że chujowe wyniki wykręciłem, ale tak jak mówiłem, to był zaczepny cios, drugi byłby nokautujący, tak się to robi w prawdziwej walce. Bo tu to jest tylko siła jakaś tam statyczna, gdzieś trzeba dobrze uderzyć w tego boksera, to jest w ogóle niemiarodajne. Chuj z tym, liczy się to, co w oktagonie i tyle.
Umiejętność walki na kciuki, moi drodzy, to jest dokładnie to samo, co boks, co MMA. Po prostu szukacie odpowiedniej taktyki, podpuszczacie przeciwnika i gdy jest gotowy na to, żeby wykonać ostateczny, ostateczny cios. Puh! I nie ma go. A jako że jestem dwujęzyczny, mówię po polsku językiem faktów, a to był fakt. Moi przeciwnicy powinni obawiać się tego kciuka w parterze. Powinni.
Myślę, że wiele osób, które to ogląda, pomyśli sobie: o kurwa, on wrócił. Albo o kurwa, on wrócił.
No dobra, jesteśmy teraz w kolejnym etapie. Teraz będziemy wybierać ludzi, którzy przeszli do drugiego etapu na tak zwane solówki merytoryczne. Tutaj jeszcze zostanie nam przegrana ekipa. Z przegranej ekipy będą dwie wilcze karty, czyli dwie osoby, które przejdą dalej. No, proste. <laughs> Kurwa, tego nie możemy wrzucić, bo to będzie chuj. <laughs> To jest instruowanie.
Nic nie dodaję. Gramy dalej.
Mamy to! Bang!
Dawaj.
Był stresik, musiałem trochę poddymić, wziąć sprawę w swoje ręce, bo na pierwszym etapie odjechałem. <laughs> Zamknąłem się w sobie, ale teraz pokazałem prawdziwą siłę.
No spodziewałem się, bardzo się zawiodłem tym, że szybciej się nie dostałem, ale coś, całe szczęście to mamy, więc co, no widzimy się tak naprawdę w klatce, tam będziemy się nadalać ostro do krwi. Przeciwnik ma krwawić, ja też mogę, ale żeby on krwawił bardziej i żebym to ja zwycięsko podniósł łapę do góry na końcu. Siemano.
Zobacz, dlaczego ja uważam, że się nie nadaje. Mówi wszystko jednym tonem. Generalnie tak, jak ja bym kurwa był lekko zmęczony, to ja nawet nie wysłyszę, co on mówi, bo on mnie usypia, kurwa. On mówi, no kurwa, no to przecież to tak się nie... Zero takich jakichś emocji, góry, ten.
Albo zmiana, wiesz, zmiana strategii. Bo coś nie poszło nie tak, zmiana strategii, tak.
Tak! Widział, że zjebał, widział, że zjebał.
Pójść w ogóle w zupełnie innym kierunku, nie?
Nie? A on nagle kurwa się upiera, że jest zajebiście i...
I jakby to...
Nie? No i dlatego kurwa, no i dlatego go nie ma.
Kurwa, leć! Odpierdalasz, dobra, gleba! Padasz! Ciul, ciul, ciul! Gleba! Pu, pu, pu. No co? Pop, pop, pop! Pop, pop! Poddał się! Antek! Powiedz, że jestem kurwa pędzlem chociaż! Pędzel, tak, dobrze!
Powiedz, że nie potrzebujemy cię w swoim składzie.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ty kurwa. Grubo! Albo nie przychodź tutaj wcale! Ja! Ale szacunek dla niego się należy, mimo wszystko. Podjął wyzwanie, nie pokazał się z złej strony, bo przynajmniej stanął obok mnie. Nie każdy potrafi to zrobić, dlatego szacunek, mordo.
Dzięki.
Pamiętaj.
No nie pyko, nie pyko.
Kakali, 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 kamaja, tadu jar, pari, tu, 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 tu. Lepiej nawet tańczy od Sequento!
Widzieliście tą kurwa charyzmę? Króla szczurów?
Co, mam go rozjebać znowu?
Czego ci potrzeba, ziomeczku, kurwa? Chcesz w oktagonie prezent dostać, kurwa, na święta?
Musieliśmy tak naprawdę z momentu na moment wyjść z roli, gdzie, wiecie, siedzimy cały dzień, już zdążyliśmy się poznać, musimy teraz sobie ponawrzucać, zrobić konkretny performance. No, muszę przyznać, jest adrenalinka.
Trochę się nawyzywać, szybki freestyle, wiadomo, taka pokazóweczka na razie, co będzie na konferencjach, to dopiero będzie ogień. Tutaj to taki szybki trash talk był, nic więcej tak naprawdę i tyle.
Prawda jest taka, że oboje jesteśmy top liga i nie ma znaczenia, kto wygrał, i tak jesteśmy zwycięzcami. Drugi etap, baby.
No nie, nie znamy się, ale wiesz, ja ogólnie lubię cisnąć, lubię być hamem, także ja tam w robocie zawsze ludziom cisnę, nie? Mnie to akurat kręci, bo nie lubię, jak ludzie są nudni. Przede wszystkim, jeżeli ludzie nie przeklinają, to dla mnie już jest taki trochę red flag, nie? Ja nawet jak kobieta przeknie, to mi się podoba, więc ja tym bardziej przeklinam jako p***lony.
Trochę marynarka mnie kurwa ograniczała, ale kurwa kolega siłę pokazał, faktycznie.
Dobrze, że trochę zapasów robiłem przedtem.
Pokazał.
A ile ważysz?
118.
Na 93. Czułem siłę, ale kurwa, no, było dobrze. Szacunek był i myślę, że wyszło to o wiele lepiej niż jakbyśmy mieli kur...
Zgadza się, zgadza się. Na tym nam zależało. Było naprawdę, myślę, zajebiście sportowo. Trochę z agresją, nie?
Trochę tak.
No, więc zajebiście.
Ale wyszło. No kurwa, chuj tam już tą koszulkę, no. Poszło swoje.
Bartek mu odkupi, jest bogaty.
<laughs> Ja, tak, także dzięki, nie?
Ja nic nie będę kupował, co? Ja nie mam pieniędzy.
Ja się nie spodziewałem w ogóle takiej zabawy, co nie? Jakby nogi mnie tak palą, że dzisiaj to w ogóle nie pójdę na trening. Ale no co, no zajaweczka, o to chodzi, ma być kontentowo, bro.
A ja jeszcze wracam rowerem do Białegostoku, także życzcie mi powodzenia.
On to w ogóle jest przechuj, on jest przechuj.
Ty, ale Bąbel ma nową robotę, w totolotku może robić. <laughs> Kurwa, bęben maszyny losującej zwolniony, a jest bęben!
Bęben maszyny losującej jest pełny! <laughs> To był Fame Booster, czyli można powiedzieć taki łowca talentów dla nowych prospektów. Zawodnicy, którzy dzisiaj się pokazali, byli na pewno z potencjałem. Niektórzy mieli większy potencjał niż niejedna gwiazda, która przyszła do świata freak fightów, bo pamiętajcie, że są tacy, którzy przyszli też z niczym, a udało im się wybić. Niektórzy mieli konflikt o bułkę, a dzisiaj są to najbardziej legendarne i ikoniczne postacie. I wydaje mi się, że dzisiaj również będziemy mogli tutaj znaleźć kogoś, o kim za 2 lata powiecie, że wystartował w Fame Boosterze, a dzisiaj jest legendą. Trzymajcie się, pozdro.